Cześć! Dzisiaj opowiem Wam, jak banki liczą wkład własny przy budowie domu. Najprościej będzie to przedstawić na kilku przykładach, ale najpierw wymienię pierwszą podstawową zasadę, czyli fakt, że dom nie może powstać bez działki. Druga zasada jest taka, że bank zawsze zamyka inwestycje, czyli wypłaca te ostatnie środki po to, żeby mieć pewność, że klientowi nie zabraknie kasy na to, żeby dom zakończyć. Sytuacja numer 1. Mamy swoją działkę nieobciążoną żadnym kredytem i chcemy wybudować na niej dom. Co bank uzna za mój wkład własny? Cenę, za którą kupiłem działkę, czy jej obecną wartość? Oczywiście, że jej obecną wartość. Po pierwsze, działkę mogliśmy kupić 10 lat temu, załóżmy za 50 tysięcy, ale teraz działka jest warta 100 tysięcy. I to właśnie tą obecną wartość działki bank weźmie pod uwagę. Podsumowując, wartość działki jest naszym wkładem. Druga sytuacja. Mamy działkę, ale z kredytem i chcemy dobrać środki na budowę domu. Zakładamy, że kupiliśmy tą działkę za 100 tysięcy złotych. No ale jej wartość się podniosła. Jej wartość jest teraz na wysokości 120 tysięcy złotych, ale zostało jeszcze 90 tysięcy kredytu na tej działce do spłaty. W większości przypadków naszym wkładem własnym jest wartość działki według wyceny minus saldo kredytu, które pozostało do spłaty. W tym konkretnym przypadku to jest 120 tysięcy wartości minus 90 tysięcy kredytu, które zostaje do spłaty i to w sumie daje nam 30 tysięcy wkładu własnego. No ale planuję do tego przecież budowę domu. Budowa domu według kosztorysu wyniesie 380 tysięcy. Tyle zakładamy, że będzie kosztowała budowa. Razem kwota transakcji, czyli wartość tej działki plus 380 tysięcy według kosztorysu daje nam kwotę 500 tysięcy złotych. I właśnie od tej kwoty 500 tysięcy jest liczony wkład własny, od tej ceny transakcyjnej. Czyli dla 500 tysięcy, kiedy mamy 10% wkład własny, daje nam to sumę 50 tysięcy wkładu własnego. I w tej sytuacji mamy już wkład własny z działki na poziomie 30 tysięcy, no ale powinniśmy mieć 50, więc brakuje 20. Kiedy wnosimy swój wkład?
Musimy wykonać pierwszą pracę na kwotę 20 tysięcy z kosztorysu z własnych środków. Na przykład możecie postawić płot albo wykonać jakieś prace ziemne. Dopiero później bank nam wypłaca transzę na resztę prac. Kolejna sytuacja. Biorę kredyt na działkę plus budowę domu jedną transakcją. Jest to możliwość oferowana w niewielu bankach i rzadko się to robi. Dlaczego? Ze względu na ilość potrzebnej dokumentacji. Potrzebna będzie wycena działki z wybudowanym już domem, który fizycznie jeszcze nie stoi. Ale do tej wyceny będzie potrzebny kosztorys oraz projekt domu. Bo bank sam w sobie takiego projektu nie będzie potrzebował przy składaniu wniosku, ale wycena musi być na takim projekcie oparta. Rzeczoznawca przecież musi wiedzieć, jak ten dom będzie wyglądał w przyszłości, żeby móc oszacować jego wartość. No i powiedzmy sobie szczerze, rzadko zdarza się, aby klient kupujący działkę już dysponował takim projektem domu. Jeżeli chodzi o resztę dokumentacji nieruchomości, takie jak ostateczne pozwolenie na budowę czy też projekt, to jest to warunkiem do wypłaty kredytu, czyli już na samym końcu po decyzji kredytowej. Jak zawsze w przypadku budów i remontów kluczowy jest kosztorys. Bank policzy nasz wkład własny od zakupu działki i kosztorysu, według której określicie, ile kosztować będzie Was wybudowanie tego domu. Zakładamy, że kupujecie działkę za 100 tysięcy, a budowa domu według Was będzie kosztować 300 tysięcy według kosztorysu. Razem cena transakcyjna daje 400 tysięcy. Obliczamy wkład własny 10%, czyli 40 tysięcy, które trzeba najczęściej wnieść w zakup działki. Kolejna sytuacja. Zakupiłem działkę z rozpoczętą budową. Jak bank policzy mój wkład własny? Ponownie kluczowy jest kosztorys. Mamy rozpisaną transakcję na 500 tysięcy złotych. Na przykład wartość działki 100 tysięcy, fundamenty 100, ściany 100, dach 100, wykończenie 100. My kupujemy działkę z domem, który ma już postawione ściany, czyli wartość działki jest 100 tysięcy złotych, fundamenty 100 tysięcy złotych i ściany 100 tysięcy złotych i cena obecna tego niedokończonego domu to 300 tysięcy. No ale musimy go dokończyć. Na dokończenie tego domu szacujemy, że potrzebujemy jeszcze kolejne 200 tysięcy. Łączna cena inwestycji to 300 tysięcy na zakup plus 200 tysięcy na dokończenie budowy daje nam 500 tysięcy. I od tej sumy ponownie liczymy wkład własny, czyli 10% od 500 tysięcy, które trzeba wnieść podczas zakupu. Jak rozliczać prace remontowo-budowlane, wyjaśnię w innym materiale. Drodzy, kolejną ważną kwestią jest minimalna kwota kredytu. Bank przecież nie uwierzy nam, że wybudujemy dom za mniej niż 2,5 tysiąca za metr kwadratowy powierzchni użytkowej. Więc jeżeli budujemy dom 100 metrów kwadratowych, to musimy wziąć minimum kredyt na 250 tysięcy.
Pamiętajmy, że bank musi mieć rozpisany kosztorys co najmniej do stanu deweloperskiego, a niektóre banki muszą mieć nieruchomość wykończoną pod klucz. Ważne jest, żeby kwoty w kosztorysie nie były za małe. Lepiej wziąć więcej kredytu i nie wykorzystać wszystkich transz, niż wziąć za mało i potem mieć problem z rozliczeniem i zakończeniem budowy. Pamiętajmy o tym, że ceny materiałów i usług budowlanych w trakcie budowy mogą wzrosnąć. Pewnie myślicie, no tak, no ale skoro wezmę więcej kredytu, to będę musiał więcej zapłacić. Drodzy, nie do końca, ponieważ bank wypłaca nam środki po kolei na budowę w transzach, czyli w częściach. Klient płaci wyłącznie odsetki od kwoty, którą wykorzystał. Tak więc jeżeli weźmiecie kredyt na 500 tysięcy, a wykorzystacie tylko 400, to odsetki płacicie od wykorzystanej kwoty 400 tysięcy złotych. Jedyne, co zapłacicie więcej, to koszty uzyskania kredytu, na przykład prowizja, która będzie liczona od zawnioskowanej kwoty. Okres, w którym budujecie i płacicie same odsetki, nazywa się karencją. W okresie karencji płaci się same odsetki, ponieważ bank uwzględnia, że klienci budujący dom muszą przecież gdzieś mieszkać i ponoszą koszty zarówno swojego obecnego mieszkania, jak i raty na budowę domu. Dlatego dopiero po zakończeniu budowy i w momencie, kiedy klient się przeprowadzi do nowo wybudowanego domu, płaci całą ratę kapitałowo-odsetkową, a nie same odsetki. Mam nadzieję, że Wam ten zawiły temat w miarę prosto wytłumaczyłem. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.